Chińczyki mają to do siebie, że są tanie, mają na papierze dobrą specyfikację, ale co z tego wynika? UmiDigi S dwa dzisiaj wezmę pod lupę. Nie jest to w żaden sposób obraźliwe, że tak nazwę tę część testu. S dwa ma fakturę tyłu bardzo podobną do pięć T, z tą różnicą, że samo urządzenie jest grubsze, nie idzie za tym na szczęście waga i S dwa jest uczciwej gramatury. Telefon dobrze leży w dłoni, nie powinien się rysować, a i przetłuszczenia specjalnie mocno się go nie łapią. Ogromny plus za obecność pokrowca w zestawie, który jest wykonany z kapitalnego materiału. Ambitniej producent podszedł do tematu niż większość, która dorzuca jedynie przezroczystego gumiaka. Często w Chińczykach bywa tak, że producent pisze na stronie skaner, którym odblokujesz urządzenie w mniej niż jedną dziesiątą sekundy, a prawda jest taka, że urządzenie potrzebuje często i ponad jedną sekundę. S dwa na tej płaszczyźnie radzi sobie zaskakująco dobrze. Sam proces rejestrowania odcisku palca jest wyjątkowo długi, ale później skany są precyzyjne. Animacja odblokowania moim zdaniem jednak jest trochę za długa, ale wrażenia mimo wszystko są pozytywne. Nie ma co tutaj się dziwić, pięć tysięcy sto miliamperogodzin to nie czerwony kapturek gotowy na pożarcie przez wilka, którym byłyby zasobożerne podzespoły, czy też ekran. O tym jeszcze zaraz powiem, ale zanim to, to czas pracy na ekranie. Wyniki są dosyć różne, od sześciu do siedmiu godzin po nawet dziewięć godzin. Wyniki świetne, pozwalające zapomnieć na jakiś czas o ładowarce. Co do samej ładowarki, za wesoło nie jest, bo jest piekielnie wolna i te sto pięćdziesiąt minut, które deklaruje producent do pełnego naładowania, to niestety trochę herezje. Pod tym względem trzeba uzbroić się w cierpliwość. Ośmiordzeniowy Helio P dwadzieścia o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa i trzy dziesiąte gigaherca, cztery giga pamięci RAM, które dodajmy są dobrze wykorzystywane, a aplikacje nie przeładowują się co chwilę, można do nich bez problemu wrócić. Do tego na pokładzie mamy sześćdziesiąt cztery giga pamięci wbudowanej, oczywiście z możliwością rozszerzenia o kartę S D. Niestety w moim modelu L T E jakimś cudem pozostało w sferze marzeń i byłem w Warszawie skazany jednak na trzy G, ale o dziwo mamy w obsługiwanych pasmo B dwadzieścia. Mimo wszystko miejcie się z tym na baczności. osiemnaście na dziewięć przy sześciu calach i zaledwie rozdzielczość H D, kogoś mocno poniosła fantazja. Piksele są widoczne bez większego problemu, ostrość konturów oraz czcionek to uczciwie mówiąc, e, dyskusyjna sprawa. dwieście sześćdziesiąt osiem P P I to w obecnych czasach trochę za mało. Przy obsłudze tego modelu lekka wada wzroku jest wręcz wskazana. Na obronę są same kolory i sam ekran L C D I P S reprodukujący czernie w sposób zadowalający. Kolory nie są wyprane, kąty widzenia są dobre, a jasność minimalna i maksymalna nie pozostawiają wiele do życzenia. Pstryczek w nos za żółtową biel. W ustawieniach możecie zmienić parametry obrazu poprzez tryb Mirror Vision.
Mamy dwa aparaty z tyłu, jeden trzynaście megapikseli, drugi pięć megapikseli. Nie mamy zoomu optycznego, to już od razu mówię. Pytanie w takim razie, do czego służy drugi aparat, skoro zdjęcia z rozmazaniem tła wychodzą tak i polegają na zamazaniu tła dookoła okręgu umieszczonego w środku kadru. Jeżeli już zrezygnujecie z tych feature'ów na rzecz normalnych fotek, to jeżeli stąpacie mocno po ziemi, nie będziecie zaskoczeni. Jakość zdjęcia takie cztery z plusem w dziesięciostopniowej skali. Stabilizowanie telefonu podczas cykania fotek to podstawa, bo bardzo łatwo poruszyć zdjęciem. Kolory są ok, ale niczym ten model się nie wyróżnia na tle podobnej chińskiej braci. Na koniec odcinka pozwolę wam jeszcze popatrzeć na moje selfie, ale nie sądzę, żeby ta atrakcja kogoś uradowała. Podsumowując, zastanawiam się, gdzie zginęła armata masakrująca konkurencję wysokomarżową. Kiedyś chińskie smartfony oferujące podobne funkcje były dwa razy tańsze od popularnych urządzeń, a teraz za tę cenę możemy znaleźć wiele smartfonów, z którymi trudno U M I będzie rywalizować, mimo że to wcale nie jest złe urządzenie. Cztery stówki mniej i byłaby to uczciwa propozycja. Na koniec oczywiście zachęcam Was do odwiedzenia moich social mediów oraz do zajrzenia w opis. Do zobaczenia.